Dzień dobry serdecznie, ostatni odcinek w tym sezonie kariery A S Roma. Zobaczymy, czy to w ogóle ostatni odcinek kariery A S Roma. Fatalna sytuacja w lidze, fatalna sytuacja w klubie, fatalna sytuacja. Tylko mogę tyle powiedzieć w sumie, jak wygląda aktualna gra ekipy z Romy. Jest źle. Jest źle i tu powiedzmy sobie szczerze, że nie będę owijał bawełnę, wiem, że jest źle i trudno, niestety. To wygląda. Życie jest ciężkie. E, tu zagra e, Bove. Może coś Bove wniesie do tej gry. No Spinazzola nie gra dobrze z Zalewskim, no to nie ma co ich tutaj szarpać. No zobaczmy, mecz z A S, z, przepraszam, z Lazio. Derby Rzymu, A S Roma versus Lazio. dwa zero wygrywamy te spotkanie, jest. No, no właśnie, no nie wiem, czy promyk nadziei, no za późno się obudziliśmy, no. No jest zwycięstwo, może to cieszyć oczywiście kibiców, że wygrywamy ważne spotkanie w derbach. Szkoda, że Napoli jest frajerskim klubem, się wywaliło w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Milan, Torino, trzymam za kciuki, ma ciężki terminarz Lazio, my też mamy ciężkie mecze. No wszystko przed nami, mam nadzieję, że da to jakiś impuls. To da impuls taki, który oczekuje od nas klub. Eee, no bo wygranie. Eee, wygranie meczu z drużyną Lazio jest zawsze dobrym wynikiem. Gramy mecz z Interem zaraz. Jest jakiś progres, no ale zobaczymy. No, progres progresem, ale i tak możliwe, że nas wywalą. Jesteśmy na włosku. Jesteśmy na włosku, włoseczku. Jeśli się uda rzeczywiście zaawansować do Ligi Konferencji Europy, będziemy mogli mówić o cudzie ludzkim, o... Ale dobra, nie myślmy o tym jeszcze. Jest Juventus, jest Inter przed nami. No trzeba wygrać dwa mecze, może nawet trzeba, trzeba wygrać te dwa oba mecze i pofrunąć do Ligi Konferencji Europy. Zobaczymy, jeszcze wszystko przed nami, jeszcze ta walka o te miejsce siódme trwa w najlepsze. Szkoda przegrany. Uważam, że szkoda strat punktów. I to powiem tak, z ekipą Cagliari. Szkoda tej straty punktów. Przegranej z Fiorentiną, szkoda, bo to nie był tak zły mecz. Przegranej na przykład, no, do, no dobra, my przegrywamy głównie z mocnymi rywalami, no z tymi słabszymi wygrywaliśmy. Ale bra- uważam, że w tym sezonie najbardziej zawiodła skuteczność przeciwko mocnym rywalom. E, no i te remisy, ciągnące się remisy co chwilę, no były naszym po prostu głównym problemem, naszą taką bolączką, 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 bolączką.
Można powiedzieć, że były. No więc trzeba się po prostu, kurwa, skoncentrować. Zagrać dobre spotkanie z Interem, wygrać, może zremisować, wygrać z Juventusem, bo już to raz zrobiliśmy na Allianz Arenie. Idziemy po wasze skóry, jak ja to mówię. Strzelew nie wielbłąd. Musi w browara walnąć musi. Nie no, ale tak serio. Zacząłem czuć stres lekki. Bo widać lekki progres. Fiorentina gra z A C Milanem w finał Pucharu Włoch. Więc no ciekawe. Fiorentina mistrzem Włoch! Znaczy Fiorentina wygrała Puchar Włoch. Ja! Fajnie. Jeszcze Torino może wygrać mistrza. <laughs> Ej, to będzie mówić dużo, że ten save jest jakiś pojebany, że takie się rzeczy tutaj dziwne dzieją. Strasznie dziwny. Strasznie dziwny sezon. Paredes kontuzjowany przed najważniejszymi meczami. Klasyk. Uraz stawu barkowego. Klasyk. Klasycz. Mm. Eee, la, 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 li, la, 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 la. Przygotowania do meczu z Interem. Strzelę pod narastającą presją. No kurwa, no wygrałem ostatnio. No panowie, no. No panowie, no wygrałem, no wygrałem, no wygrałem. Posiadanie piłki, taktyka, ale tu wizję mają nasi asystenci, którzy, no Jezus Maria. No dobra, patrzymy na to, co zrobi yy, Milan z lat. No kurwa, no Milan. Milan teraz będzie tak głodny zwycięstw po tej przegranej pucharze, w tym finale pucharu, że nie wydaje mi się, żeby dali po prostu myśleć Lazio, że mogą wygrać. No, to, no kurwa, no porażka. No, żeby wierzyć w siebie, ważne, żeby wierzyć w trenera, ważne, żeby wierzyć w to, że wszystkie ustalenia taktyczne mogą się udać. Aż założę kaptur na siebie, żartuję oczywiście, bo będę głupio wyglądał, ale błagam cię Boże, zrób to kurwa chociaż jeden raz, pomóż mi w tej karierze, chociaż jeden raz już pomóż, to kurwa pomóż. W tym roku chociaż. Ej, ale to jest niesamowite, jak ja ostatnio to ja mówiłem na streamie, że jak kariery, które robię poza streamami, poza odcinkami, wyglądają kurwa zupełnie inaczej niż te, które robię na odcinkach. Nie wiem, czy może tutaj robię na większy odwal się. Wątpię, choć wątpię w to, bo robię ponownie wszystkie kariery, czyli symuluję, symuluję, symuluję cały czas. E, No, mam kolejny projekt w głowie i i jest już kolejna wizja karierowa. E, miała być te serie, które mówiłem e, na kanale, e, co dawałem ankietę, ja wam wakacje to dawałem, pod koniec wakacji dawałem taką fajną, ciekawą ankietę, aż ją teraz z ciekawości sprawdzę, mm, tą ankietę. Bo dawałem taką ciekawą ankietę, taką ciekawiutką ankietę, taką bardzo ciekawą. Em, e, Dobra, i dawałem tak, będzie to wrócić na szczyt, odbudować potęgę, świąteczna misja, pol, no świąteczna misja już nie będzie polski sen, czy bierzemy, czy bierzemy, no tak, e, arabski sen, czyli bierzemy drużynę, no nie ma niestety arabskiej drużyny. E, I to jest, mi się wydaje, największy problem. E, I, a bierzemy drużynę, która ma szejków, na przykład P S G lub Man City. To jest bardzo łatwa kariera, to nie może być teraz ta kariera i najprawdopodobniej będziemy e, odbudować potęgę. Najbliższa seria będzie odbudować potęgę, więc mi się wydaje, że spodziewajcie się po karierze A S Roma serii odbudować potęgę. Takiej legendarnej serii, uważam, na tym kanale, bo to jest taka seria, która się często w sumie pojawiała tutaj, więc możecie po prostu wyczekiwać. Sz-, szóste miejsce mamy w obrotach. Kurwa! Tu się finanse zgadza. A nie, bo to niedobrze świadczy. Niedobrze, tu, tutaj, tu hajs się zgadza. Kitos, money, cash. Kurwa, panie kolego, drogi. Lazio przegrało. Yes. Yes. Kurwa. No. Dawaj, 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 dawaj. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. To wygramy mecz. My! Kto? My! <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, dobra, emocje już urosły. Sanchez, to jest to. Gramy tym, gramy tym, gramy tym, gramy tym. Zobaczmy, co, co to da. Błagam. Albo, nie, znaczy, albo Lazio jest takie chujowe, albo po prostu my zagraliśmy jeden mecz dobry w tym sezonie. Znaczy, dobra, dwa zagraliśmy dobre sezony. Znaczy, dwa mecze. Ole, ole. O, trener się uratował, mówiłem, mówiłem, że trener się uratuje, nie wierzyli, nie wierzyli. Tutaj mózg, tutaj mózg, tu widzisz go, a to widzisz tego trenera? A, Jose Mourinho, Jose Mourinho, tak się wyciąga, widzicie, umie wyciągnąć klub.
Z dołka. No proszę Państwa, no to jest historia, to jest niesamowite. Co tu się wydarzyło właśnie? No, ej, no rzeczywiście musieli żeby odkuć, kurwa. Ej, dobra, ostatnia kolejka będzie emocjonująca, no. Jezus Maria. Teraz analiza, z kim grają nasze, na, nasi przeciwnicy. Lazio gra z Torino, to pamiętam, Torino trzyma za kciuki. Z kim gra Sassuolo? Z Bolonią, ojej, Bolonia, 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 to nie, to nie, Bolonia, Bolonia, no Bolonia musi wygrać swoje spotkanie. Juventus wygrywa. Juventus o nic nie walczy, więc no jeszcze utrzymanie tej Ligi Mistrzów mogą w sumie walczyć. Dobra, będzie trzeba ograć ten Juventus. Panowie, jesteśmy z wami. Jesteśmy z wami! Ej, Roma, <laughs> jesteśmy z wami, błagam. Ej, bardzo ciekawe się robi końcówka. Bardzo się robi ciekawa ta końcóweczka. I o Ligę Mistrzów, o Ligę Konferencji jest walka, nadal trwa walka. Panowie, zróbcie to, zróbmy to, kurwa, zróbmy to, zróbmy to, kurwa, zróbmy to, zagrajmy w Europie w następnym sezonie. Ależ to jest waleczność, kurwa, trener zrobił taką ekipę, taką pakę ułożył. No, czekam po prostu na to spotkanie, no bo... No zobaczmy po prostu, co, co tu się wydarzy. Panowie, no... Czuję presję. Czuję presję. To moja presja. Presja. Uwielbiam ją i ona tu ze mną. Dorzuca mi kilka nowych problemów. Moja presja. <laughs> Dobra. Sporting wygrywa z Kopenhagą w finale. Kurwa, za finał Ligi Europy, ale dobra. Ale hajsu dostałem i ja pierdolę, tyle cashu, ty, tu się przelewa. Wszystko, tu się przelewa wszystko. Błagam, kurwa, no teraz to się modlę chyba. Milan wygrał mistrza. Niestety. To Milan wygrał, a nie Torino. Szkoda, bo bym wolał... W sensie dużo kibiców by wolało, żeby Torino wygrał niż Milan. A oprócz kibiców Juventusu, chociaż pewnie może nawet niektórzy kibice Juventusu by też chcieli. Dobra. Zróbmy to. Zróbmy to dla polskiej piłki, dla, dla kanału Strzelew, to, to, to też na pewno.
Do Juric. Juric, Juric, ciągnij się. <laughs> Ale śmieszne, dobra. Jest stres. Vlahović największym zagrożeniem. Kurwa jazda! Kto wygrał mecz? Kto? Kto? A, dobra, teraz powinniście chyba się krzyczeć przed komputerem, pewnie nie załapaliście, o co chodzi. Co, co ja robię w ogóle, co ja robię? No głupie, już tyle emocji jest, że nożyczki aż biorę, a ja gram tylko w F M A. Wyobraź sobie, że ja też normalnie samemu grając też się tak zachowuję i ja krzyczę do ekranu i to jest moja rozmowa motywacyjna. Sąsiedzi później dzwonią na policję. No nie wiem dlaczego, nie wiem, co ja robię źle, co ja robię źle niby, no. Uch, chory jestem, dobra. Błagam, wygrajmy spotkanie. Błagam, wygrajmy mecz. Błagam. No, wygrajmy spotkanie. Po prostu wygrajmy nasze spotkanie. Wierzymy. Wierzymy, czujemy, będziemy tam. To jest to. To jest to. No wierzę, że to jest to. Witam serdecznie. Witam Allegrego, witam, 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 witam serdecznie, witam pana Arkadiusza Milika, witam Wojtka Szczęsnego, witam pana każdego. Zróbmy to. Last Dance. Dawaj. Zróbmy to, kurwa, zróbmy to. Błagam. Błagam, tyle starań, bo tyle pracy było włożone w tą grę, tyle godzin poświęconych tej grze. Wygrajmy to spotkanie. Dobra, zamykam oczy. Będzie trzeba wejść do tabeli. Tak, to zasłonę. Nie, no nie zasłonię tak. Czyli nie wiem, jak to zrobić. Zasłonię sobie środek ekranu pudełkiem. I nie będę widział wyniku, tylko będę widział od razu tabelę. Tak ja też muszę widzieć, czy mecz się zakończył. Jest stres, jest stres, jest stres, powiem tak. Dobra, będę chusteczki trzymał. Sorry, że tak to dziwnie wygląda, ale e, praca pod presją jest bardzo ciężka. E, no to jest bardzo duży mecz, więc jeszcze będą nas w napięciu trzymać skubani.
Bo dobra, chuj. Po co, po co tak się bawić? Po prostu dostajemy gonga od razu na pysk. Czemu ja się łudzę w ogóle, że to się uda? Się ten Juventus nas ogra dwa zero i będzie płacz. Dobra, ja na chwilę wchodzę na Twittera. Właśnie, bo tu mieliśmy klub do pierwszej kariery. A, i wybrałem ra- i miał być Raków i chuj z tego wyszedł. Zobaczcie, chłopie, i jakbyście weszli w kartę społeczności, to zobaczcie, że ja miałem, chłopie, karierę, gdzie ja Lechem Poznań grałem z Milanem jak równy z równym, kurwa. Yes! Mamy to, kurwa, trzy zero, grałem ich. Yes! Lazio zremisowało Sassuolo, jeszcze mogło nam zagrozić, ale mamy to, gramy w Lidze Konferencji Europy w następnym sezonie. Uważam, że wyszliśmy już ładnie z progu. Powiem tak. Jakbyśmy zostali zwolnieni, uważam, że to nie byłoby obiektywne z-, według mnie. Mamy Ligę Europy, znaczy Ligę Konferencji Europy w następnym sezonie. Uważam, że można być już bardziej zadowolonym. Zobaczymy, co będzie w następnym sezonie. Także co? Trzymajcie się. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Mamy to, gramy w europejskich pucharach w następnym sezonie. Następny odcinek. Wielka praca transferowa. Na raz, elo.